Sopot to miejsce legenda. Przede wszystkim molo, najdłuższe drewniane molo w Europie, aż pięćset jedenaście i pół metra, gdzie każdy chce zrobić fotę z hashtagiem wakacje. Ale to nie wszystko. Ma latarnię morską. Tak, w Sopocie też jest latarnia. Na końcu jest przystań, skąd można popłynąć w rejs. Zimą organizują tam czasem bieg przez molo. Mega hardcore.
Czym jeszcze Sopot jest znany? Festiwale, openery to must go. Muzyka, ludzie i vibe. Czego chcieć więcej? Monte Cassino, albo jak to ludzie mówią, Monciak. Ulica pełna knajp, klubów i shopów. Tu życie toczy się dwadzieścia cztery na siedem. My zjadłyśmy tu obłędne naleśniki.
Sopot to miks luzu, imprez i chillu. Jak tu przyjedziesz, nie dasz rady wyjechać bez wspomnień. A to jest taki uliczny challenge. Wytrzymaj dwie minuty na drążku i wygraj dwieście złotych. Jaśmina próbuje właśnie swojego szczęścia. Takie atrakcje często można spotkać w kurortach, żeby zachęcić turystów do zabawy. I wydania kasy, bo zazwyczaj trzeba za to zapłacić.
Wygląda łatwo, ale wcale takie nie jest. Po pierwsze, drążek jest śliski i obraca się. Po drugie, dwie minuty to wieczność jak na zwisanie. Mięśnie ramion i pleców palą już po trzydziestu sekundach, stąd dwieście złotych rzadko kto zgarnia. Plaża i morze. W lecie tłumy, zimą romantyczne spacery. Zawsze jest powód, żeby tu być.
Omygy, dziewczyny, ale miałyśmy sztos day na plaży. Fale, piasek i te nasze stylizacje? Totalny fire. Nagrywałyśmy takie TikToki, że cały For You page nam zazdrości.
Chcę już zawsze się tak czuć. Obiecuję jak Santa Cruz. Wiem, która jest godzina.
A te fotki na Insta? Już widzę te lajki i komentarze. No i te nasze pozy, prawdziwe modelki. Mega chill, mega fun, mega wspomnienia.